W środę w Obornickim Powiatowym Zespole Szkół przy ulicy Parkowej gościł prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Tę wizytę zapowiedział podczas ubiegłorocznego pobytu, kiedy w Obornikach obchodził swoje urodziny. Tym razem chciał przede wszystkim porozmawiać z młodzieżą, a zwłaszcza z tegorocznymi maturzystami.
Kochani Państwo, bardzo dziękuję za tak liczne przybycie na spotkanie ze mną jako z mieszkańcem urodzonym tutaj w Obornikach Śląskich. Bardzo serdecznie za to dziękuję. Cieszę się, że możemy się spotkać kolejny raz, a na pewno także nie ostatni raz. Dla mnie powroty do czasów dzieciństwa, młodości w miarę upływu czasu stają się absolutną koniecznością, żeby funkcjonować jakoś normalnie. Dziękuję Państwu bardzo za ciepłe, serdeczne powitanie. Dziękuję wszystkim za zainteresowanie. Dziękuję także za życzliwość okazaną w okresie trudnej kampanii wyborczej. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że będziemy się przyjaźnili jeszcze wiele, wiele lat. Nie chcę przemawiać specjalnie politycznie. Mam nadzieję, że Państwo będą mieli jakieś pytanie. Nie wiem, co tu organizatorzy przygotowali, ale zdaje się to maturzyści, więc mi zaraz jakiś egzamin zrobią.
Spotkanie zostało zaaranżowane w formie rozmowy młodzieży z politykiem.
Panie prezydencie, jak pan wspomina swoją maturę w dwudziestym czwartym Liceum y, imienia Cypriana Kamila Norwida w Warszawie?
Bardzo dobrze, bo to już mam dawno za sobą. <laughs> Bardzo dobrze, a szczególnie chciałem powiedzieć, wspominam okres po maturze, taki bezpośredni, a po maturze to był jeden z najmilszych okresów w moim życiu. Człowiek był pełen planów, nadziei, taki poczucia siły. Chciałoby się wtedy rzeczywiście brać świat, brać się światem za bary, brać na rogi i gdzieś przepychać góry całe. I to poczucie takiej siły, tego, że wiele, wiele ode mnie zależy, od moich, moich umiejętności, od mojej odwagi, było czymś, co mnie potem jakoś inspirowało w późniejszym okresie. No ale wspominam bardzo dobrze z tysiąca powodów, także dlatego, że byłem po prostu młody i miałem tysiąc spraw takich typowych dla ludzi w wieku maturzystów.
Zebrani w przyszkolnym parku mogli dowiedzieć się wiele o dzieciństwie i młodości głowy państwa. O tym, że chciał zostać leśnikiem, ale ostatecznie wybrał historię.
Tomasz Błażewski, Liceum Ogólnokształcące. Panie prezydencie, chciałem zapytać, co pan chciał robić, gdy miał pan osiemnaście lat? Jakie były pana pasje, aspiracje?
Nie do wszystkiego się mogę przyznać, bo widzę, jest prasa i są wychowawcy, co się w takim wieku chce robić. No, różne ciekawe rzeczy. Ale ja to, żeby już tak powiem, na poważnie odpowiedzieć, bo to były poważne wybory, które czasami decydowały o całym życiu. Ja marzyłem o tym, żeby zostać leśnikiem.
Taka jest prawda, to była moja pasja, trochę odziedziczona po dziadku, kresowym myśliwym, który tutaj na ulicy Ptasiej mieszkał i gdzieś mnie zabierał tutaj w Obornikach także do lasu. Opowiadał o ptaszkach, opowiadał o drzewach, opowiadał o przyrodzie, opowiadał o lasach na dalekiej Litwie pozostawione, pozostałej gdzieś hen, hen daleko. I pewnie wywoływał we mnie takie właśnie pasje i marzenia o trochę o romantycznym życiu kresowym, tym razem już na kresach raczej zachodnich niż wschodnich.
Wioletta Kazana, Obornickie Liceum.
Proszę, proszę, nie, proszę, proszę.
Panie prezydencie,
Ja jestem wielofunkcyjny, tu mogę słuchać, tam łyknę, ale proszę bardzo.
jak pan sobie wyobraża Polskę za dwadzieścia lat? Czy nastąpią jakieś wielkie zmiany?
Ja myślę, że my jako naród, jako państwo ogromną część wielkich zmian mamy za sobą. Życzę wam, żeby nie było nudno, bo ja miałem niesłychanie interesujące <laughs> życie, interesującą młodość, a życzę wam, żeby wam się nie nudziło w Polsce, żeby było jakieś miejsce na to, żeby chcieć też świat zmieniać. Może już nie w sposób rewolucyjny, nie w sposób gwałtowny, bez takich wielkich ryzyk, ale jednak wolę zmiany świata każdy młody człowiek musi mieć w sobie, żeby żyć normalnie dla siebie, dla rodziny, także dla ojczyzny.
Roxana Kuraszyk. A, a czy pan kiedyś był pre, y, harcerzem?
Proszę druhny, byłem. A nawet powiem więcej, do dzisiaj się czuję harcerzem i to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, które może spotkać człowieka w życiu, bo harcerstwo to przyjaźń, harcerstwo to braterstwo, harcerstwo to odwaga, harcerstwo to także chęć służenia innym i służenia ojczyźnie. Także proszę druhny, czuję się w jakiejś mierze prezydentem harcerzem.
Kinga Rachwalik, ogólnie, Obornickie Liceum. Zbliżają się wakacje, więc panie prezydencie, jak pan planuje spędzić najbliższe wakacje?
Musielibyście zapytać szefa mojego gabinetu, on ma mój kalendarz i obawiam się, że w ogóle nic nie planuję, więc proszę bardzo o interwencję, powiedzieć, że każdy normalny człowiek wymaga jakiegoś odpoczynku, bo to jest absolutnie konieczne z punktu widzenia higieny życia. Mogę wam powiedzieć tylko tyle, że miałem, ale to było dokładnie w marcu ubiegłego roku, plany szaleńcze. Panowie koło sześćdziesiątki na ogół zaczynają szaleć, a nawet koło pięćdziesiątki też, więc ja miałem taki przebłysk szaleństwa i z moim najserdeczniejszym przyjacielem z czasów harcerstwa zresztą, Postanow- trochę jest, który jest tylko trochę ode mnie młodszy, postanowiliśmy wybrać się z panem Pałkiewiczem, znanym polskim podróżnikiem, nie mniej, nie więcej, tylko na Syberię, nad Bajkał, gdzieś daleko, daleko na, do Władywostoku. I to wy, wybrać się nie w jakiś sposób bardzo wyszukany i wygodny, tylko trochę płynąć rzeką, trochę wędrować, trochę jechać jakimiś samochodami, no oczywiście gdzieś tam dolecieć samolotem także, no ale niestety tak się wszystko potoczyło, że potem musiałem przejąć po śmierci mojego poprzednika, pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, musiałem przejąć odpowiedzialność za państwo, no i oczywiście wszystkie te plany się skończyły. Zostaną zrealizowane tylko i wyłącznie w ten sposób, że z panem Pałkiewiczem się umówiłem, że popłyniemy tylko i wyłącznie dwa dni na żagle na Mazurach i to <laughs> będzie pewnie namiastka tej wyprawy na Daleki Wschód. No ale liczę, że gdzieś tam, nie powiem gdzie, bo mi się wtedy nie opędził od panów fotoreporterów, ale gdzieś na pewno ucieknę na jakiś, na, nie na długo, ale na pewno tak.
Najlepszych abiturientów z powiatowych szkół prezydent uhonorował listami gratulacyjnymi.
Zapraszamy Paulinę Ostromecką z Liceum Ogólnokształcącego w Powiatowym Zespole Szkół w Żmigrodzie. Zapraszamy Joannę Koszowską z Liceum Ogólnokształcącego w Powiatowym Zespole Szkół w Obornikach Śląskich.
Czuwaj, ruch. No.
Kiedy lekcji nie ma w szkole, nuda już dopada cię. Nie myśl się tylko w szkole, tylko sami pobaw się. Czy pogoda, nie pogoda, mamy na to przepis swój. Bo na nudę czasu szkoda, zatańcz z nami, a nie stój. Świeci słońce, co za dzień, trzeba gdzieś się schować w cień. Pada deszczyk, to najmniejsze. Powszechnie i wiersze, tu wszędzie jest
Więcej informacji podamy we wtorkowym numerze Nowej Gazety Trzebnickiej.